A to kolejna niespodzianka. Mieszkanie, w którym kiedyś byłem, tylko już oczywiście staniało. W najlepszej lokalizacji przy Paseo Germanias. Potężne, ponad 100 metrów kwadratowych, sypialnie podwójne, mieszkanie stylowe, można sobie ładnie zrobić, urządzić po swojemu. Wszystkie rolety ładnie działają, piękny balkon, salon, stylowe meble, może nawet zostaną tutaj w tej cenie. Z tego balkonu mamy widoczek i na Paseo, i na ulicę 1 Maja. I tutaj cenę obniżono o 2000, było za 60, teraz jest za 58 tysięcy. Jedna sypialnia jest taka wąska, ale ładna. Druga. Z tej sypialni mamy wyjście na osobny balkon, bo balkoniki mamy aż dwa. Następna sypialnia ma swoje wejście też na ten balkon. I to jest taka już spora sypialnia. To wszystko trzeba odmalować. Takie mieszkanie do wynajmu od ręki za te 400 euro to spokojnie. Łazienka z wanną duża i kuchnia. Dobre meble. Nie trzeba dużo tutaj inwestować. Zmienić lodówkę ewentualnie. I cena 58 tysięcy euro. Zapraszam do zapytań, składania ofert i kolejnych filmików na YouTubie.